Bo tamtym nie znalazło meczu z tego drugiego teamu. Gramy szybko do Kamino 15 minut i wychodzimy, co nie?
Czy ewentualnie jak macie już fulla, to możemy polecić sami.
Polecić sami, bo mamy klony na Kamino, nie?
To mówię, możemy polecieć sami jakby osobny rajd, coś w tym stylu.
No, potem się ten, mówię, po grzebie widzimy tak czy tak, co nie? Bo to już mamy klony, więc...
Nie doszła.
Dobra, to...
Ale mamy iść na prywatny kanał?
No możecie sobie iść kanał niżej, no.
Dobra.
Kevin, nie mów hop. Póki
Ja nie mogę dołączyć do gry w ogóle.
Kod na
Kompania zielona na Alfę.
5-1 Charlie.
41 na Alfę.
Zielona na Alfę w budynku, tam na lewo.
Kod idzie na C.
A z C idziecie na E.
Uważam 5-1 na Charlie. Przejmujemy punkt i się napieprzamy.
Yes, sir, yes.
Dobra.
Biegniemy do
10-8 na echo.
Uwaga, snajper na mostku.
Biegniemy na echo.
Flash... Nie, czekaj, bo ty nie grasz snajperem.
Używam granatu!
Snajperzy niech zdejmują tych, co są tam na korytarzu. Bo są irytujące.
Ja gram snajperem.
Ja mam snajpera i...
Nie no, ci co mają snajpera licencję oczywiście, nie?
Nie ma snajpera licencji.
Nie ma licencji snajpera.
Tak, faktycznie.
Ty snajpera?
Tak, ja tylko...
To jak dawno.
Patrz, Wowor.
Ej, Fox, jakie rozkazy?
Mówiłem na E.
Na E.
A, dobra.
Na E.
Dobra.
Echo już przejęte.
5-1 Delta.
Riot na echo.
Kod utrzymuje C.
Zielona na deltę.
Przejmujemy deltę 5-1.
Ej, Son, mógłbyś mnie nie wchodzić pod...
Prawa strona od echo.
Zbierzcie się.
401 na D wszystko. Ja broń.
Wbijają E. Dobra, wbiliśmy E.
Wchodzą na alfę.
Kompania zielona cofa się na alfę, bo odbijają nam.
Znacie rozkazy, przechwycić te stanowiska dowodzenia.
Kurwa. 401 na D. Powtarzam, 401 na D.
Tak jest.
Pokonano nasze siły przed stanowiskiem Aurek.
Sky, cofnij się!
No nadal nie odwołane są poprzednie, czyli są utrzymane, tak?
Jak nie zmieniam rozkazu, są utrzymane, czyli Delta i uważajcie na droidę, tego puszkę.
Alfa odbita.
Bardzo dobrze.
Gdzie to mamy?
Kompania zielona tam na deltę pchać się, wypierać ich.
Fuck. Dobra. Cofnijcie się z delty, gdziekolwiek walczycie. Zbieramy się przy tych schodkach na dole i uderzymy na raz. Ja i po kolei, bo to jest bez sensu. My ten mostek oczywiście.
Bardziej przy drzwiach.
Dobra. Dobra, 501, zdobywamy ten mostek po całej długości, idziemy tam do przodu.
Otwieram.
401 na główną salę.
Maul!
Gdzie jest główna sala? Kanał? Na C? Tak, na C.
Na główny cel D.
Aha, dobra, kurwa.
Resp się, jak zginiesz, resp się na C po prostu, najszybciej ci będzie dobiec.
Dobra. No 501 to samo, znowu się ustawiamy tam przy tych schodach i będziemy próbowali przebić się przez ten mostek, bo trzeba go czyścić do snajperów.
Otworzę ktoś drzwi.
Przeszkadzają w ofensywie.
401 wchodzi na cel.
A już prawie oczyściliśmy ten korytarz, idziemy, idziemy, idziemy. Uważajcie na droidy za drzwiami.
Dużo ich tam jest.
Dobra. Czysto, czysto, mamy to. No i trzymamy te drzwi, 501, będziemy trzymać te drzwi. Tutaj. Na końcu tego korytarza, żeby już nie wychodzili. Przyciskamy ich.
401 przyszpilić ich do spawna.
Zabezpieczamy stanowisko DOR.
Colt ustawia się od prawego wejścia ich spawna.
Zajęliśmy stanowisko DOR.
Generale O, tu zielony.
Ja daję na lewo. Lewo, prawo daję.
Kontrolują pole walki.
Dobrze, dobrze. Uwaga! Dowódca wroga na polu Glow, zaczekaj. Glow, nie wychylaj się. Dobra.
Okej. Już
Uwaga, idę z prawej, z prawej, z prawej, z prawej od respa dużo. Fokus na hrabiego duchu, fokus na hrabiego duchu leży, nice.
Dobra.
O, popatrzcie tylko! Mamy nowego sprzymierzeńca!
Tą modyfikację do CR2 przeciw tarczą, ale bardzo dobra decyzja. Dobrze. Wiecie, na tylko ciężkiego. A, przyciskamy ich do tych drzwi, żeby nie wychodzili.
Maul idzie.
Zobacz na Maula, zobacz na Maula.
Macie nowe zadania, zabezpieczcie stanowiska dowodzenia.
Zabił się jeden. Magma. Odwróć się.
Maul plecy. Maul,
Dobra, wycofywać się do law.
Dobra, ładnie.
401 wycofać się na C.
Najkrótszą drogą.
Tak jest.
Idę.
Komandorze, chciałbym się zrespić.
Mamy niezidentyfikowanego wroga.
Już tutaj jest, tutaj widzisz, trochę ciężko.
Dobra, dziękuję.
Na tym moście. A, więc jedynka, biegniemy do tej najbliższej kanonierki.
Jest.
Z życiem, z życiem.
Jakie rozkazy 401?
401 na C mówiłem.
Ja ciągle biegnę. Nie zdążę.
A, nie, też nie zdążę. Za krótkie to jest za krótkie. No to walczymy do końca.
Ej, grewy w plecy.
Dobra, wsiadać na Kanonie.
Ktoś zielonych nie zdążył?
Ja.
Ja to znaczy wiem, że kto derę, ale ja to...
Następna stacja chaos i zniszczenie na pancerniku.
A co ci, co nie zdążyli, nie mogą grać? Czy jak?
Nie, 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 nie.
Oczywiście, że mogą. Aż takiego RP nie ma.
Mniej czasu.
Im więcej osób wejdzie, tym mamy więcej czasu na górze.
Gdy tylko wylądujecie, musicie zabrać się za
501 będziemy atakować alfę jak zawsze.
Kto nie wszedł z frontu?
Prawa. 401 prawa
Ci, co mogą, biorą arków, ci, co mogą, biorą arków, oczywiście z naszym skinem.
41.
401 jetów.
41 ciężki sprzęt, najlepiej na alfę idziemy.
Kod na PT.
401, co ma wziąć?
Najlepiej skoczków i na B.
W sensie tych?
Oczywiście kto ma licencję na komandosa, to też bierze komandosa.
Tak, to ma licencję.
Na B, dobra.
Uważajcie, 501 tutaj
Kasi, prawa. Rojta kanał.
Tarcza na alfie.
Bardzo dobrze.
Maul na MTT po prawej.
Snap chciałem się zrespić.
Dobra, dobra, oczyszczamy alfę, trzymamy
Maul nie żyje.
Jedynka, żeby nie przeszli.
Kod na BT.
Dobra. Więc jedynka, trzymajcie te lewe drzwi, najbardziej na lewo. No w sumie 401 jest tam. Dobra, nie, to trzymamy te na lewo drzwi i te z przodu.
Bohater idzie.
Jak tylko się otworzę, to wal.
Dobra. Więc jedynka, wchodzimy tymi lewymi drzwiami z przodu. Ustawcie się tutaj przy mnie.
Idziemy za 501.
401 prawe drzwi.
Dużo droidów.
Tak jest.
Zieloni
Skype już na prawe drzwi.
Pierwszą grupę celów. Przygotujcie się na fazę drugą.
Się ogień zaporowy.
Uwaga, tam jest sporo ludzi. Dobra, wchodzimy, wchodzimy.
Pani.
Pierwszymi od razu w lewo.
Nie wejdziemy prawymi drzwiami, nie?
Dobra. Lecimy prawymi.
Przegrzanie.
Kod środkiem wchodzi po prostu. Środkiem.
Dobra, X, rzucaj, to idziemy.
Atakujemy, żeby się nie mieli czasu wycofać.
Za mną, za mną.
Uważajcie, bo boskie.
Rozpoczyna się atak na cel.
Dobra, dobra. Czyścimy, czyścimy ten...
I wchodzić od razu lewo i na dół. I strzelaj do reaktora.
401 co robimy?
Generatory, generatory.
Dwójka to jest naprawdę...
Nie wchodźcie lewymi drzwiami, Bosk tam stoi. Dawajcie dołem, na prawo.
Na zdjęci.
Coś czyszczone.
Kontynuować ostrzał celu, chłopcy!
Boże, jaki rozpierdol.
Ostrzeliwujcie ostatni cel!
Jak prawdziwe klony.
Max, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, GG.
Ładnie.
No nie.
Ha! Robicie tam taką rozwałkę!
Nie wierzę, ty nie mogę się ruszyć, nie?
No.
Laga mam, ty.
Ja też.
Słuchaliście rozkazów, bardzo szybko, bardzo
Łatwiutko.
No frajerze, to twoje snajpienie, jak miałeś rozkazy przez pół gry na Kamino, to kuźwa było już przesada trochę.
Jej, czwarty.
<laughs> Jaki ucieszony hop.
Jej, udało się.